Promise that you'll catch me.
Siemka widzowie, dzisiaj zrobię promo kanału, jak to było? Nie pamiętam, ale dobra, zaraz wkleję nazwę. I tego, jak chcesz Max promo, to napisz pod tym filmikiem albo pod innym, że chcesz promo, bo nie mogę znaleźć twojego kanału, Max, jak coś. Więc tak, wklejamy nazwę Radyku. Wjeżdżamy na kanał, zostawiamy subika z dzwoneczkiem. No i co, tutaj jakieś, nie wiem, różne filmiki się pojawiają, jakieś na przykład przegląd mojej szafki Fortnite, ale też jakieś inne, chyba shortsy i tak dalej. To co, zostawcie mu subika, lajka, no i co? Now.